Witam Was serdecznie, jestem Ewa i zmagam się z depresją. I w dzisiejszym nagraniu chciałabym Wam powiedzieć, jak, jak sobie z tym radzę. Tak, właściwie to tak. Dostałam ostatnio w prywatnej wiadomości e, gratulacje, że tak szybko z tego wyszłam i szybko sobie potrafię poradzić. Po pierwsze to nie szybko, a po drugie jeszcze z niczego nie wyszłam. Ja tutaj na kanale pokazuję Wam moje życie prawdziwe, ale to są tylko wyrywki z moich, z moich dni czy z moich tygodni. To, z czego prawie, prawie wyszłam, to jest... Wyszłam z łóżka. Po prostu. I nie spędzam w nim po dwadzieścia godzin na dobę, czy dwadzieścia trzy godziny na dobę, bo tak też się zdarzało. O tym opowiem, jak, jak to mi się udało osiągnąć, a to jest osiągnięcie bardzo, bardzo duże. A mianowicie któregoś ranka, ym, to było zaraz po tym pierwszym nagraniu na YouTubie, tym okropnym moim nagraniu na YouTubie, gdzie wyglądałam fatalnie i tak jak mówiłam już, pomyślałam kiedyś, żeby może usunąć ten, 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 te nagranie, ale w sumie to jest część mojej historii. Um, któregoś razu obudziłam się rano i dostałam takiego ataku paniki. Zaczęły mnie przytłaczać, widziałam, jak meble po prostu wchodzą na mnie, zaczęło mnie to bardzo przytłaczać. Ten natłok y, tych mebli, y, koców dookoła mnie, poduszek i tak dalej. Czułam, to było takie wrażenie, jakby one po prostu na mnie wchodziły, zbliżały się do mnie. To jest okropne, okropne w ataku paniki. Wtedy pomyślałam sobie, że to mi przeszkadza. Natłok tych mebli, tu komoda, tam komoda, tu jakaś szafka, tu jakieś pierdoły leżące na wierzchu, które się tylko kurzą. Pomyślałam, że muszę się tego pozbyć i mieć troszeczkę więcej przestrzeni w domu po prostu. Nie zrobiłam tego w tym dniu, w którym to się stało, na drugi dzień, ponieważ jak się obudziłam rano, widziałam te wszystkie meble dookoła mnie i to zaczęło mnie znowu przerażać, zaczęłam się trząść i tak dalej. Bałam się kolejnego ataku paniki, więc pomyślałam sobie, nie, pozbędę się tego, że wybrałam sobie z te, wybrałam sobie z tych rzeczy, które muszą po prostu w domu zostać, bo gdzieś trzeba jakieś rzeczy wkładać, pakować, trzymać, przechowywać. Wystawiłam jedną komodę, drugą komodę, jakąś szafeczkę, jakiś stoliczek, jakiś taborecik, jakieś krzesełko, jakiś fotelik. Wystawiłam to wszystko na naszego eBaya.
Musiałam sobie inaczej usiąść, muszę się napić wody. Jest piękna pogoda, więc nagrywam na dworze. Więc wystawiłam te wszystkie meble na naszego eBaya i bardzo szybko się tego pozbyłam, bo trwało to może jakiś tydzień, może dwa. Pozbyłam się rzeczy, które mnie po prostu przytłaczały. W salonie teraz mam kanapę, jedną komodę i jadalny stół i na tym, na tym koniec. Mnóstwo rzeczy. Tak samo jak yy, już czułam się lepiej, tak? Już czułam się lepiej, nie przytłaczało mnie nic, miałam więcej przestrzeni wokół mnie. Było mi po prostu już tak luźniej. Miałam więcej powietrza, nie zaczęła mnie dusić moja własna przestrzeń, bo czułam się w niej po prostu lepiej. Yy, Następnym krokiem było pozbycie się moich rzeczy, których mam zdecydowanie za dużo, za dużo w szafie. Mówię tutaj o ubraniach. Zresztą nie tylko, bo jakieś książki, które już kilka razy przeczytałam, czy jakieś y, rzeczy, jakieś, jakieś listy, które są dawno przedawnione, jakieś sprawy urzędowe i tak dalej. Tego było masa po prostu. I tak, zaczęłam te swoje ubrania, których nie noszę, po prostu wystawiać na Vinted. Część oddałam do domu samotnej matki. Większość rzeczy, które uważałam ja sama, że głupio jest komuś coś takiego podarować, a tym bardziej sprzedać, tak? Bo już jest to niezbyt dobrej jakości, a niestety, ale ludzie, którzy nie mają pieniążków, nie mają się w co ubrać, też mają kurde swoją godność i jeżeli mamy coś im dać, to dajmy coś, co jest porządne, okej, w miarę, co można naprawdę na siebie założyć, się tego nie wstydzić. I, i część właśnie takich rzeczy, które już się nie nadawało w żaden sposób, to wrzuciłam do kontenera z takimi ubraniami, tak, gdzie one trafią, to nie wiem, część jakichś rzeczy trafia, tak jak tutaj do sklepów takich second handów, ale to już co oni z tym zrobią, to już nie moja bajka, tak? No nie mogę tego gdzieś wystawić na ulicę czy gdziekolwiek, bo takich rzeczy się nie robi. Osobno są kontenery na buty, osobno są kontenery na ubrania. I, i ta część w szafie, gdzie zrobiło się wolno i pusto i, i nic w niej nie było, dała mi taką ulgę samej w sobie. Taką naprawdę dużą ulgę. Tak jest czyściej, okej. Nie mam, nie miałam jakoś brudno nigdy w domu. Fakt, że zaniedbałam tę swoją takie codzienne obowiązki podczas depresji. Teraz już, teraz już staram się trzymać jakiegoś planu, zaraz do tego przejdę. Ym, I tak, tą kolejną rzeczą to było właśnie pozbycie się rzeczy, których nie używam, nie noszę, nie, w żaden sposób nie korzystam z tych rzeczy. Jest jeszcze trochę tego, naturalnie jeszcze została mi cała pełna komoda jakichś pierdół, które, yy, z którymi muszę coś zrobić, na chwilę muszę przerwać.
Kolejną rzeczą, yy, która ja uważałam, że na mnie ciąży i przytłaczała mnie, to brak planu na dzień. Ja wstawałam wtedy, kiedy wstawałam, kładłam się wtedy, się, kiedy się kładłam. Zazwyczaj było to parę godzin snu, a jeżeli już zasnęłam nad samym ranem, to, ym, to spałam do, do południa albo nawet i dłużej. Także przechodząc do początku tej pogadanki, wyjście z łóżka jest dla mnie naprawdę wielkim, wielkim sukcesem. I kolejną właśnie rzeczą po, po porządkach w szafie było zrobienie sobie planu dnia. Czy ja się go na początku trzymałam, czy się go nie trzymałam, to już jest inna bajka. Ale po prostu zrobienie sobie dnia, czyli to było takie rytualne podejście do napisania sobie planu. Usiadłam, zrobiłam sobie herbatkę, zapaliłam sobie świeczuszkę, włączyłam sobie fajną muzykę, taką, która nastraja, psy, nastawia, nastawia tak pozytywnie psychicznie, a nie jest jakimś takim zamulaczem. Usiadłam sobie wtedy i pomyślałam, jak bym chciała, aby wyglądał mój, mój dzień i moje życie. Jak bym chciała, żeby to wyglądało. Czyli poszedł muszka stąd. Czyli um, zaczęłam skupiać się na tym, co sprawia mi przyjemność albo co mi pomaga z danej sytuacji wyjść, aniżeli skupiać się na tym, jak mi jest w danym momencie źle. Nie działa to tak jeszcze w stu procentach do końca, ale jest naprawdę, naprawdę lepiej. Um, do, tak, do tego planu i pisania zaraz dojdę. Jeszcze chciałam coś powiedzieć, że takie mm, rady osób, osób trzeciej, osób trzecich dla osoby, która zmaga się z depresją, czy jakąś taką psychicznym dołkiem, czy niemożnością wyjścia nawet na spacer, to rady właśnie osób trzecich, czy jest to psycholog, jest to specjalista, jest to inny lekarz, czy ktokolwiek, osoba obca, czy kolega, koleżanka, to zazwyczaj są odbierane bardzo negatywnie przez osobę, która właśnie z takimi problemami się zmaga. I raczej odrzucamy zawsze dobre rady. I ja tutaj, żeby była jasność sytuacji, ja mówię tylko i wyłącznie o sobie i o tym, jak ja sobie z tym wszystkim radzę, a nie, a nie, nie uogólniam tego na wszystkie osoby. Każdy jest inny i każdemu pomaga coś innego. Mianowicie, tak jak mówię, no wszystkie rady typu Idź na basen, wyjdź na spacer, czy spotkaj się ze znajomymi, um, idź na lody, czy nie wiem, na cokolwiek, to takie rady były odbierane ode mnie od razu na nie, że nie, pff, ja, nie, absolutnie. Mm, bo ma się w tym momencie wrażenie, przynajmniej ja, że ktoś nie rozumie tego stanu, w którym ja się znajduję. Że dla niego to jest takie łatwe powiedzenie, wyjdź na spacer, idź tam, idź tu, idź zrób to, zrób tamto. To wtedy mam takie, wtedy odnosiłam wrażenie po prostu, że ktoś nie ma pojęcia tego, w jakim, jak mi jest po prostu ciężko i jemu tak jest łatwo powiedzieć wyjść na spacer, wyjść na spacer, czy, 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 czy gdziekolwiek, tak? Się zaplątałam, aż się oplułam. Yy, więc no, do pewnych rzeczy trzeba po prostu dojść samemu. I po tym posprzątaniu y, tego salonu, pozbyciu się rzeczy, które uważałam, że są zbędne, które mnie przytłaczały, było za ciasno według mnie. I potem po sprzątaniu całej szafy i pozbyciu się kolejnych rzeczy, których niepotrzebnie zalegały, które niepotrzebnie zalegają ci w szafie, czy po kątach, czy upchane, właśnie przeszłam do napisania sobie takiego planu. Na pierwszym miejscu znajduje się regularne wstawanie rano, siódma, ósma. Na drugim miejscu idź codziennie pod prysznic. I wiem, to głupio brzmi, ale ja w takiej kulminacyjnej momencie mojej depresji nie chodziłam pod prysznic nawet tydzień i dla mnie to nie robiło żadnego problemu, tak? Niestety. Um, nie myślałam o przyszłości w żaden sposób. Kompletnie. O, o tym, co może być jutro, pojutrze, czy nie, nie było żadnych planów i tak dalej. Więc na drugim miejscu pojawiło się wstawanie systematycznie. Znaczy na pierwszym, czy już na drugim pogubiłam się, wstawanie systematycznie. To jest na pierwszym miejscu, na drugim pójście codziennie pod prysznic. Jak wstanę rano, pójdę pod prysznic, to powinnam sobie przygotować śniadanie. Czyli opisałam sobie w taki sposób ten plan dnia, jakbym zawsze chciała, żeby ten mój dzień wyglądał. Począwszy od wstania, uśmiechnięcia się, popatrzenia się w lusterko, nie z miną taką, tylko się po prostu uśmiechnąć w lusterko i powiedzieć: fajnie wyglądasz. Nawet jak nam się to nie podoba, to niestety, ale mózg, mózg nas je, nasz jest mimo wszystko głupi trochę, bo uśmiechniesz się do lustra, ty czy ty, i mózg to odbiera za bardzo duży przypływ endorfin i od razu jest nam lepiej.
W momencie, kiedy zaczęłam się wysypiać, czyli na siłę po prostu szłam do łóżka o godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej maksymalnie. Yy, piłam sobie taką herbatkę yy, z melaniną, tak to się nazywa? Melanina, nie? Melatonina to jest chyba pigmenty w skórze, co? I ona mi trochę pomagała, tak? Ja szybciej szłam spać. Te kropelki od lekarza, które dostałam na sen, kompletnie nie działały, ale to też nie zaczęło się dziać od razu. Na to potrzebowałam tydzień, dwa, żeby swój organizm znowu, znowu przestawić i swój zegar biologiczny w jakiś sposób odbudować. Też nie zawsze i nie codziennie to działa. Bo są sytuacje, w których um, budzę się bardzo wcześnie, bo o czwartej czy o piątej nad ranem, po czym po godzinie, po dwóch myślę sobie, ach, zmęczona jestem, położę się i to jest duży błąd, bo wtedy o dwunastej dopiero wracam do życia. I wtedy jestem na siebie zła. Yy, tak, także to trwało, ten proces spania, wstawania i kładzenia się spać o danej porze. Na to też potrzebowałam trochę czasu, to nie stało się od tak. Ale to w jaki sposób zaczęło funkcjonować i funkcjonuje coraz lepiej. I są takie momenty, w których myślę sobie, i po co ja to wszystko robię? Po co? I to są takie chwile, chwile załamania, gdzie siedzę sobie wieczorem i normalnie to już powinnam pójść pod prysznic i zaraz spać i myślę sobie, no ale po co? I wczoraj był taki moment właśnie, włączyłam sobie coś na YouTubie, zaczęłam oglądać na, na telefonie, na YouTubie, zaczęłam sobie coś oglądać i myśl, i taki, wpada mi taka myśl do głowy, ej, znowu robisz to samo. Znowu dzieje się to, co działo się miesiąc, trzy tygodnie, dwa miesiące temu. Znowu zaczynasz robić to samo. Powiedziałam sobie nie, absolutnie nie. Wyłączyłam telefon, odstawiłam go na bok, wyłączyłam całkowicie, odstawiłam go na bok, włączyłam do ładowania, podłączyłam i poszłam pod prysznic. Yy, taką pielęgnację sobie zrobiłam twarzy, ciała, balsamy, kremy i tak dalej. Odżyłam trochę, patrzyłam się lusterką i myślę sobie, kurczę, dobrze wyglądasz, nie wyglądasz źle, przestań, nie, nie wracaj do tego, co, co było. A dlaczego takie momenty są? Bo ktoś się cieszy, bierze ślub. E, I takie momenty, dlaczego do nich się wraca? Po prostu, bo nie miało się wtedy żadnych obowiązków, bo leżałaś, leżałeś w łóżku i w nosie wszystko miałeś, miałaś, tak? Ale, ale właśnie to napisanie planu, po-, pozbycia się rzeczy, które na, doko-, wokoło mnie, które mi jakoś ciążyły, przeszkadzały mi, em, pozwoliło mi troszeczkę, troszeczkę stać na nogi, a przede wszystkim wyjść z łóżka. Staram się spać te siedem, maksymalnie o-, osiem godzin i to mi w zupełności wystarczy. Trzymam się tego, staram się tego trzymać, aczkolwiek no, tak jak mówiłam na początku filmu, ja wam pokazuję siebie prawdziwą, taką jaką jestem, ale to są takie wyrywki mm, z dnia, czy z tygodni, czy z miesiąca. I to nie, nie, nie pokazuje wszystkiego, tak, co się, co się ze mną dzieje. Ale jest na pewno, na pewno lepiej. Nie jest łatwo, jest to naprawdę mega duż-, mega ciężka walka, ale skupienie się na tym, skupienie się na tym, jakbym chciała, albo inaczej, co mi pomaga i z czym jest mi lepiej i po czym się lepiej czuję, to skupienie się właśnie na takich rzeczach mi dużo pomaga. Tak jak właśnie siłownia, treningi czy wychodzenie na spacer. Ym, to dodaje bardzo dużo energii. I to są takie rzeczy podstawowe, które każdy człowiek normalnie to wie, tak? I dokładnie o tym wie, że potrzebuje witaminy D i potrzebuje ruchu i sportu i, i owoców i warzyw i tak dalej, i tak dalej, ale do tego człowiek z, z taką depresją, którą, która mnie dopadła, to po prostu to było takie błahe. Po co to robić? Po co to komu? Po co to mi? Aczkolwiek jest teraz, yy, teraz lepiej, bo tak jak mówię, no skupiam się na rzeczach, które mogą mi pomóc i, i wiem, że się po nich lepiej na pewno czuję. A co będzie dalej? Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Ja, jeżeli chodzi o moją psychikę, bo plany swoje mam i o tych planach, z tymi planami, o tych planach wam mówię i tego się trzymam. Ale tak jak mówię, no wyjść z depresji to nie jest prosta sprawa i to jest proces, który trwa i trwa i trwa i trwa. I to jest y, ciągła walka. Może to się śmieszne będzie wydawać, ale mm, takie przejście z jednej skrajności w skrajność, tak? Czyli jak leżałam w łóżku po dwadzieścia dwie, dwadzieścia trzy godziny na dobę, to jest duża skrajność. A teraz właśnie na nałożenie na siebie jakichś takich obowiązków Musiałam na chwilę przerwać. Nałożenie na siebie takich obowiązków typu właśnie fitness, codziennie przygotowanie sobie posiłku, rano <clears throat> obiad i kolacja, czy nagranie film na YouTube. O fitness już mówiłam, czy wyjście po prostu na spacer i zrobienie sobie takich przynajmniej osiem tysięcy kroków dziennie. Na tym się skupiam i to mi, i to mi pomaga. Ja wiem, że potem się lepiej czuję i, na, i to mi pomaga, czyli to takie z jednej skrajności w skrajność, albo najpierw nie robiłaś nic i to wielka skrajność, a potem na, narzucisz na siebie pewne obowiązki, tylko że to nie są takie obowiązki, które ktoś ci narzuca, tylko sam sobie je narzucasz i, i dlatego one są, działają też trochę inaczej, nie? No. A co będzie dalej, to, to się wszystko okaże i na pewno się więcej uśmiecham i ja to zauważyłam, że więcej się uśmiecham, czy w domu, czy też bawią, czy, czy kot mój bawi mnie. Jak były sytuacje, w których wręcz mnie denerwowało to, że ptaki śpiewały na dworze, bo akurat właśnie zasnęłam, tak? No nie wina ptaka, że ja mam, chwilowo miałam posrane w głowie i, i zasypiałam dopiero o siódmej rano, tak? Ptak sobie śpiewał, bo to, bo to sobie śpiewał, bo lubi, a mi to zaczęło przeszkadzać, mnie to denerwowało. Teraz się po prostu z tego cieszę i się po prostu potrafię do okna uśmiechnąć. A, jak fajnie, ptaszek śpiewa. Yy... No i do tego jeszcze doszła suplementacja, ale to już może, może nie będę się wgłębiać w ten temat, bo, bo nie jestem lekarzem, ani nie jestem osobą taka, która mogłaby komuś mówić o tutaj o jakichś suplementacjach i, i tak dalej, bo jeszcze komuś wpadnie do głowy może, żeby też tak robić, a to wszystko musi być wcześniej przebadane. Nasz organizm wzdłuż i wszerz od A do Z, żeby jakąś suplementację po prostu w ogóle wprowadzić, nie? Okej, kochani, ja kończę, bo ludzie na ławeczkę zaczynają się zbierać, a ja, a ja zmykam do domku coś przygotować sobie na obiad. I widzimy się pewnie już na dniach, ale pewnie na pewno w innym temacie, bo jeżeli chodzi o depresję, to takie filmy pomyślałam sobie, że będę nagrywać sukcesywnie jakoś tam pomiędzy, raz w miesiącu, to <laughs> chciałam powiedzieć, raz w miesiącu, czy tam raz na trzy tygodnie taką aktualizację, update zrobić co do odnośnie, do, odnośnie mojej depresji, a, a będą się pojawiać różne filmy, a na dniach na pewno się widzimy. Ja Wam życzę pięknego dnia. U nas jest bardzo słonecznie, jest dzisiaj dwadzieścia cztery stopnie. Super, ale zmykam do domku coś zjeść, bo już mi w brzuszku burczy. I potem na pewno jeszcze wyjdę sobie na jakiś spacer, a my się widzimy na dniach. Dziękuję, że jesteście i fajnie, że mogę, mogę nagrywać na tym YouTubie i się też trochę wygadać i się podzielić z Wami tym, co u mnie i jak u mnie i co i po co, na co i dlaczego. Dziękuję bardzo i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa, pa!